Spotykamy się na walnym zgromadzeniu Ochotniczej Straży Pożarnej w Zubrzycy Wielkiej. Jak co roku odbywa się takie zebranie, gdzie podsumowujemy rok miniony, a także plany na najbliższą przyszłość. Mamy za sobą naprawdę wyjątkowy rok. Epidemia spowodowała, że nasza działalność była bardzo utrudniona. Mieliśmy zachorowania wśród ludności, mieliśmy podpisaną umowę na dowóz, na szczepienia, ale również każdy wyjazd to dodatkowe zagrożenia. Tym bardziej, że znajdujemy się blisko granicy z Białorusią. Remiza położona dosłownie kilka kilometrów od granicy, czyli dodatkowe jak gdyby zagrożenie, ale również działania podejmowane na rzecz ochrony granicy, ścisła współpraca ze Strażą Graniczną. Jesteśmy taką jednostką dosyć nietypową w środowisku rolniczym, położoną przy granicy z Białorusią, ale jak widzicie, mamy sporo młodych druhów. 2 lata temu otrzymaliśmy nowy samochód. Często wyjeżdżamy do zdarzeń losowych. Przedtem ochotnicy strażacy jechali w zasadzie do pożarów. W tej chwili dominują różnego rodzaju zdarzenia losowe. Są to przede wszystkim wypadki drogowe, ale również skutki wichur, likwidacja tych zagrożeń. Nasi druhowie są przeszkoleni, udzielają tej pierwszej pomocy i myślę, widząc zaangażowanie młodych mieszkańców wsi, gdzie nasza jednostka się powiększa, myślę, że dalej będzie służyć nie tylko mieszkańcom naszej wsi okolicznym, ale także i powiatu sokólskiego.
Urząd Marszałkowski na ten rok przyznał dotację na rozbudowę i modernizację 3 remiz Ochotniczych Straży Pożarnych w Krynkach, w Sokółce, gminie Krynki, gmina Sokółki i gmina Suchowola. Oprócz tego co roku przydzielamy niewielkie dotacje finansowe na zakup sprzętu. To jest taka nasza pomoc, jesteśmy w stałym kontakcie z druhami i wspomagamy.